25. Ogólnopolski Konkurs Wiedzy Biblijnej dobiegł końca. W poniedziałek 31 maja 8 finalistów przystąpiło do egzaminu ustnego, który był zaskakująco trudny.
Wydaje mi się, że Gomer będzie jednostką miary.
Pozostało 20 sekund.
Zwyciężczynią 25. jubileuszowego Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy Biblijnej została jedyna dziewczyna w tym zdecydowanie męskim gronie.
Julia Ulaszek, wielkie brawa!
Dzisiaj to było dla mnie niezapomniane przeżycie. To było dla mnie trzecie, a zarazem ostatnie zetknięcie z Ogólnopolskim Konkursem Wiedzy Biblijnej, ze względu na to, że jestem absolwentką liceum. Ale myślę, że najbardziej niezapomniane i zwieńczone sukcesem. Udało mi się dzisiaj zająć pierwsze miejsce, które jest spełnieniem moich najskrytszych marzeń. Najtrudniejsze było dla mnie ostatnie pytanie, ponieważ dotyczyło przypisów. Potrzebna była naprawdę ogromna wiedza, znajomość szczegółów, aby udało się na nie poprawnie odpowiedzieć.
Zazwyczaj na egzaminie oprócz wiedzy potrzebny jest łut szczęścia. Czy w przypadku Julii zaważył fakt, że była jedyną dziewczyną wśród finalistów?
Od samego początku, widząc wśród ósemki finalistów jedyną kobietę, myślę, że ze względu właśnie na płeć kibicowałam kobiecie.
Egzamin ustny poprzedziła Eucharystia w Bazylice Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej, Wszechpośredniczki Łask. Mszy świętej przewodniczył jego ekscelencja ksiądz biskup Henryk Ciereszko.
Jako ludzie wiary, jako ci, którzy wczytują się, wsłuchują w Słowo Boże, je rozważają, zgłębiają, poznają, bo temu też służy to dzieło Stowarzyszenia Civitas Christiana, te konkursy co roku powtarzane, biblijne, po to, abyśmy otwierali się na tę nadzieję.
Ważne dla uczestników były wielomiesięczne przygotowania do konkursu, nieraz po kilkanaście godzin dziennie. Zakresem tematycznym tegorocznego Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy Biblijnej były dwie księgi Pisma Świętego: Księga Ezechiela i Ewangelia według świętego Jana. Nie wystarczyło ich przeczytać, trzeba było je również zrozumieć.
Byłam świadoma ogromu pracy, który włożyłam w przygotowanie do konkursu, ale jednak będąc w auli, czując ogromny stres, czując też konkurencję, wiedząc, że jest obok mnie wiele osób, które również świetnie się przygotowały, nie byłam do końca pewna, czy uda mi się zwyciężyć.
Każdego uczestnika Ogólnopolskiego Konkursu Wiedzy Biblijnej przygotowywał opiekun, katecheta bądź ksiądz lub siostra zakonna.
Oni również przeżywali emocje w trakcie odpowiedzi swoich podopiecznych.
Denerwowałem się bardzo, byłem bardzo przejęty, ale wołałem o światło Ducha Świętego i Duch Święty przybył z pomocą Julii. Poradziła sobie doskonale z wszystkimi pytaniami.
25. Ogólnopolski Konkurs Wiedzy Biblijnej był nie tylko jubileuszowy, ale też przebiegał w czasie pandemii.
25. edycja ogólnopolskiego konkursu jest o tyle wyjątkowa, że jest edycją jubileuszową, nadal w pandemii. Jako organizatorzy bardzo chcieliśmy, żeby konkurs miał swoją kontynuację, więc po prostu przygotowaliśmy specjalną platformę, na której organizujemy poszczególne etapy. Uczestników było troszeczkę mniej, jednak mamy nadzieję, że wracając do normalności również jak najwięcej osób zachęcimy do brania udziału w konkursie i jednocześnie zgłębiania Słowa Bożego.
We współczesnym świecie, gdzie wszystko jest zwięzłe, dynamiczne, krótkotrwałe, a relacje międzyludzkie sprowadzają się do mediów społecznościowych, chęć poznawania Biblii jest czymś niezwykłym.
Jestem pełna uznania dla młodych osób, cenię w nich odwagę, chęć nauki i rozmawiania oraz pokazywania światu, że będąc młodym można również być praktykującym katolikiem.